Po latach kopiec w Gorzkowicach wreszcie doczekał się inwestycji. Teren znajdujący się przy ważnej drodze niszczał i był wątpliwą wizytówką gminy. Na szczęście dzięki staraniom władz udało się go zagospodarować tak, aby nie tylko przyciągał uwagę, ale był miejscem do rekreacji, wypoczynku i propagowania kultury. W miejscu, gdzie dziś powstał wspaniały kompleks, jeszcze kilkaset lat temu znajdował się zamek. Z miejscem tym wiąże się pewna legenda. Opowieść związana z Zamkiem Gorzkowickim dotyczy czasów potopu. Po nieudanym oblężeniu Jasnej Góry trzy oddziały wojsk szwedzkich z kilkoma generałami wyruszyły do Piotrkowa. Znaleźli się pod zamkiem w Gorzkowicach, którego właścicielką była wdowa po cześniku radomskim, Walewskim. Była to piękna kobieta, miała licznych adoratorów, a wśród nich pułkownika Wacława Sadowskiego. Służył on jednak Szwedom i wraz z nimi usiłował zdobyć Jasną Górę. Walewska pogardzała nim jako zdrajcą. Teraz przybył ze Szwedami i zapowiedział, że albo za niego wyjdzie, albo jej zamek zostanie zniszczony, a ona uprowadzona. W odpowiedzi usłyszał: jeśli koniecznie chcesz mojej śmierci, dziś o północy będę gotowa. Sadowski uznał te słowa za zgodę i zaczął szykować się do ślubu o północy. Sprowadził księdza i pospraszał gości. Tymczasem Walewska rozpuściła służbę i o północy stanęła w oknie wieży zamkowej, w której umieszczone były beczki z prochem. Kiedy pułkownik w otoczeniu Szwedów wjechał na most zamkowy i dostrzegł wybrankę swojego serca, nisko się pokłonił, a wtedy potężny grzmot przeszył powietrze. Piękna wdowa, która nie chciała zdrajcy, zginęła w gruzach strzaskanej baszty zamkowej, jak Wanda, co nie chciała Niemca w nurtach Wisły. Ale wróćmy do czasów współczesnych. 26 czerwca 2011 roku kompleks rekreacyjny Kopiec został uroczyście oddany do użytku.
Cieszymy się z tego, że nasz kopiec doczekał dnia, a przy okazji my doczekaliśmy tego dnia, w którym możemy się tutaj spotkać. I od dziś ten obiekt, mam nadzieję, będzie służył przez długie, długie lata, choć zdajemy sobie sprawę oczywiście z tego, że jeszcze wiele przed nami. Zrobimy wszystko, by wspólnie z panem konserwatorem rozszerzyć tutaj ofertę, oczywiście o tą część sportową.
Były przemówienia, nagrody, puchary, statuetki, ale również pokazy mody, tańca, broni sprzed lat i inscenizacje. Nie zabrakło zabaw dla dzieci i stoisk z potrawami regionalnymi. Zaczęło się jednak od wręczenia nagród, pucharów i odznaczeń, między innymi dla strażaków ochotników. A było za co, bowiem strażacy wielokrotnie w ciągu ostatnich kilku lat pokazali charakter, ratując życie i mienie mieszkańców gminy. Wyróżnienie z rąk wójta Alojzego Włodarczyka odebrał też autor książki Moje Gorzkowice Cezary Graczykowski.
To między innymi w tej publikacji możemy znaleźć wiele informacji o kopcu. Po okolicznościowych przemówieniach przyszła pora na atrakcje dla licznie zgromadzonej publiczności. Były pokazy musztry, mody dworskiej, występy zespołu tańca dworskiego, inscenizacja legendy związanej z gorzkowickim kopcem. Można było zobaczyć, a także usłyszeć wystrzał z XVII-wiecznego muszkietu. Prawdziwą atrakcją był jednak teatr ognia. Pokazy zaprezentowane po zapadnięciu zmroku wzbudzały aplauz licznie zgromadzonej na kopcu publiczności. Podczas imprezy trwającej od godziny 15 do późnych godzin wieczornych były także atrakcje dla najmłodszych: szczudlarze, dmuchany zamek, gry i zabawy. Mieszkańcy Gorzkowic i ościennych gmin długo nie zapomną zapewne tej imprezy, a władze gminy mają nadzieję, że przez kolejne lata miejsce to będzie tętniło życiem.
Takiej imprezy Gorzkowicom mogą pozazdrościć miasta naszego regionu. Sumptuastic, Andrzej Grabowski i wreszcie Golec Orkiestra to gwiazdy tegorocznych Dni Gminy, które wyjątkowo zorganizowano we wrześniu. Oprócz gwiazd było też wiele innych atrakcji. Jak podkreślał wójt Alojzy Włodarczyk, każdy znalazł tu coś dla siebie.
Nie traktujemy tego w formie rywalizacji, natomiast chcemy, naprawdę chcemy, żeby nasi mieszkańcy czuli się tutaj dobrze, żeby wypoczęli, żeby się dobrze bawili i bardzo cieszymy się jako mieszkańcy gminy Gorzkowice, że tak licznie przybyli do nas goście spoza gminy. Zawsze zapraszamy wszystkich turystów, zawsze zapraszamy wszystkich, którzy chcą naszą gminę zobaczyć. Zapewniam, że jesteśmy gościnni, że nasi mieszkańcy są najwspanialsi na świecie, a dziś po prostu bardzo się cieszymy. Rzeczywiście jest to forma ogromnej promocji dla gminy Gorzkowice.
A pogoda była jak na zamówienie. Cały czas nad Gorzkowicami świeciło słońce, dzięki czemu z godziny na godzinę na stadionie przy ulicy Cmentarnej pojawiało się mnóstwo ludzi. Takich tłumów w rejonie stadionu GUKS dawno nie widziano. Uroczystego otwarcia dokonał wójt Alojzy Włodarczyk, a chwilę później w niebo nad Gorzkowicami poleciały gołębie jednego z miejscowych hodowców. Poza tym, co można było zobaczyć na scenie, w jej pobliżu odbywały się także biegi przełajowe. Najlepszym młodym sportowcom nagrody wręczał sam wójt. Z drugiej strony wesołe miasteczko. Można było też skorzystać z oferty wielu kupców, którzy przygotowali ciekawe produkty. Sporym zainteresowaniem cieszyło się to specjalne koło. Korzystali jednak przede wszystkim ludzie o mocnych nerwach. Przez 2 dni przy stoisku gminy Gorzkowice można było skorzystać z porad w ramach programów profilaktycznych raka szyjki macicy i mammografii. Jak widać, zainteresowanie było ogromne. W sobotnie popołudnie na scenie można było także zobaczyć i usłyszeć lokalne zespoły.
Wow! A jestem pod wrażeniem.
A gwiazdą wieczoru był zespół Sumptuastic.
Biblioteczna grupa taneczna.
Dokąd chcesz dziś znowu Ile jeszcze możesz znieść? Już nie widać w tobie siebie. Z biegiem lat, kiedy siły coraz mniej, nie dogonisz nigdy jej. Zawsze będziesz marzycielem.
Witamy całe Gorzkowice, Subduastik. Witamy serdecznie.
Już czas, a nie ma jej. Zapewne jak przez chwilę runął piękny plan. Zgubiłeś się w tysiącu dróg. Zostałeś sam i nie masz dokąd teraz pójść. Powiedz, jak chcesz przez życie swoje przejść, gdy iluzją karmisz się, z głową w chmurach gdzieś na dnie. Kochani, ci, którzy stają z nami! Dokąd chcesz dziś znowu biec? Ile jeszcze możesz znieść? Już nie widać w tobie siebie. Z biegiem lat, kiedy siły coraz mniej, nie dogonisz nigdy jej. Zawsze będziesz marzycielem. Kolejny raz nabrali się, za kilka kłamstw oddałeś ją i nie ma jej. Czasami musisz mimo wszystko poddać się, zrezygnować z nieba, by nie zbudzić w piekle się.
Dokąd chcesz dziś znowu biec? Ile jeszcze możesz znieść? Już nie widać w tobie siebie. Z biegiem lat, kiedy siły coraz mniej, nie dogonisz nigdy jej. Zawsze będziesz marzycielem.
Niedziela to prawdziwe bomby na scenie. Zanim na scenie pojawiły się gwiazdy, zaprezentowała się na niej orkiestra dęta ze stolicy gminy. A teraz przejdźmy do niedzielnych gwiazd.
Jak mnie na muldzie wywaliło, przez jakieś bramki przeleciałem, jakiś Włoch coś do mnie krzyczał, ale go nie zrozumiałem.
Ferdek Kiepski, czyli Andrzej Grabowski, dowartościowywał mieszkańców, mówiąc wielokrotnie o mieście Gorzkowice.
No jak nie grzali? No wszyscy grzali, lekarze, pielęgniarki, no.
Przy okazji kampanii wyborczej zachęcał także do głosowania na niego.
A raz świętej pamięci fantastyczny Gustaw Kolubek i powiedział, nie wiem jak państwo, ale ja wypierdalam.
Tylko ja poprowadzę wasze miasto oświeconą drogą, mówił w jednym ze skeczów.
Obywatele Gorzkowic, jeżeli chcecie, żeby wreszcie w waszym mieście policjanci czuli się bezpiecznie, wybierzcie mnie. Elementom napływowym z tej pipidówy Kamieńska powiedzmy stanowczo nie!
My z Gorzkowic powinniśmy się trzymać razem. Kto jest przeciwko mnie, jest przeciwko sobie, no i przeciwko mnie, bo ja jestem kandydatem niezależnym, bo mi nie zależy na przegranej. Obywatelki miasta Gorzkowice, jeżeli chcecie, żeby w waszym gabinecie ginekologicznym przyjmował doktor Burski, wybierzcie mnie. Obywatele miasta Gorzkowice, jeżeli chcecie, żeby należne wam podwójne becikowe, żebyście dostawali przed przyjściem żony ze szpitala, abyście mogli godnie z kolegami uczcić narodziny potomka, wybierzcie mnie. Prawicy z Gorzkowic obiecuję, wszystko będzie zgodnie z prawem. Lewicy wszystko będzie na lewo. A samoobronie, jeżeli taka jest, obiecuję, że jak się zostanę wójtem, to zdam maturę. Znajomym obiecuję przetargi, które wygrają tylko najlepsi moi znajomi. A wszystkim, którzy mnie wybiorą, obiecuję, że po wyborach mogą mi skoczyć na pędzel. Czy ktoś wam obiecał więcej? To na moją cześć! Hip hip! Hip hip! Hip hip!
Ale największą publiczność zgromadziła gwiazda wieczoru, czyli Golec Orkiestra. Można było usłyszeć także znane hity. Na pierwszy ogień poszło słynne San Francisco, ale nie zabrakło również innych znanych przebojów.
To konkretna jest piosenka, by nie męczyć was. Każdy wie, jak cenny w mediach antenowy czas. Więc też damy się do bólu, po co wodę lać? O miłości będzie znowu, nie ma co się bać, bo kiedy wali dzwon, serca dzwon, nie pomoże nic. Serce wie, czego chce i dla kogo być. Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Nie ma co bronić się, jak przed upału. Nie będziemy was pouczać, wzniosłych szukać fraz.
Bo gdy miłość waży, to babie, nauka pójdzie w las. Każdy wie, że serce to jest takie małe M. Jeśli masz w nim lokatora, reszta jest już tłem. Bo kiedy wali dzwon, serca dzwon, nie pomoże nic. Serce wie, czego chce i dla kogo być. Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Nie ma co bronić się, jak przed wybuchem. Jarek Stolo, skrzypce! Ho! Bo kiedy wali dzwon, serca dzwon, nie pomoże nic. Serce wie, czego chce i dla kogo być. Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Nie ma co bronić się, jak przed upału. Wali dzwon, serca dzwon, nie pomoże nic. Serce wie, czego chce i dla kogo być. Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Nie ma co bronić się, jak przed upału. Kochani, teraz zagramy specjalnie dla Gorzkowic tango góralskie z naszej ostatniej płyty. Piotruś na akordeonie, lata 60., ręczna robótka, kochani, kanałowy instrumencik. Wobec tego, kto w Gorzkowicach lubi tango? Rączki do góry! Ho, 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 ho! Kochani, wszystkie rączki do góry i jedziemy, Gorzkowice! I raz, dwa, trzy i ja!
Mała stacyjka za miastem, chłód, zawierucha i grad. W tak niewybrednej scenerii z impetem wtargnęłaś w mój świat. Ty miałaś pociąg do żywca, ja pociąg do twoich ud. I taką życia koleją trafiłem wprost pod twój but. Tango góralskie, tango, tango góralskie, tango, tango, jak wiatru śpiew. Tango nieujarzmione, tango nieuniknione, słodkie jak miód i grzech. Tango jak żar gorący, serca rozpalające o wszystkie życia dni. Tango niezapomnianych wrażeń, to tango to ja i ty. Kochani, jeszcze raz, wszystkie rączki do góry. Daj, Gorzkowice! Tango góralskie, tango, tango góralskie, tango, tango, jak wiatru śpiew. Tango ujarzmione, tango nieuniknione, słodkie jak miód i grzech. Tango jak żar gorące, serca rozpalające o wszystkie życia dni. Tango niezapomnianych wrażeń, to tango to ja i ty. Tango góralskie, tango, tango góralskie, tango, tango, jak wiatru śpiew. Tango nieujarzmione, tango nieuniknione, słodkie jak miód i grzech. Tango jak żar gorące, serca rozpalające o wszystkie życia dni. Tango niezapomnianych wrażeń, to tango to ja i ty. Tango góralskie dla Gorzkowic. Moi drodzy, następna piosenka to piosenka szczególna.
A kolejne Dni Gorzkowic już w 2012 roku.
Chcielibyśmy ją zadedykować wszystkim dziewczynom.
Trochę się boimy tej wysoko postawionej poprzeczki, ale cóż, miejmy nadzieję, że będzie tak jak do tej pory.